Siema, tu Strażak.pl. A tak na serio to jest mój głos. W tym odcinku pokazałem swój głos. Będzie na pewno dużo odcinków z moim głosem. Teraz każdy odcinek będzie z głosem, a nie z napisami. Więc co? Dzięki za obejrzenie.
A tymczasem ja jestem Minecraft Niko Ben 10.
No i nie... Tak, i tutaj jest kolega mój.
Nie, no tak, gdzieś za kilka godzin będę robił remix z Bentena.
Dobra, więc dzięki za obejrzenie. To był filmik z moim głosem. Powiedzcie, czy się zdziwiliście, że pokazałem głos, ale to jest kolejny specjal na 10 subów. Więc co? Cześć, siemanko!
Za 20 pokażę twarz.
Nie, za 100, nie, za 1000, za 1000.
Za 1000 pokażę twarz.
Bo 1000 jest możliwe na takim kanale strażackim z farminga, ale bo jest typo, który ma 2000, typo, który ma 3000.
Jest typo, który mnie subuje i ma pół miliona. No serio.
No dobra, więc co, to na tyle jest możliwe. Więc cześć, na razie, pa!